Moi drodzy, Maxx Travel nagrywa dzisiaj dla Was kolejne nagranie. Jestem na lotnisku właśnie w Paryżu, na Charles de Gaulle. I tam po prostu wychodziłem z tamtego korytarza, czyli stamtąd, stamtąd. Musiałem przejść właśnie taki długi, długi dystans z tamtego właśnie lotnis, terminala, to jest terminal dwa D. Tam wysiadałem. No i tutaj trzeba przejść do aż tutaj dotąd. I tutaj zejść na dół i złapać pociąg, tak? Te pociągi to będą tutaj za, tutaj pod tym, jak dobrze pamiętam. No i tu musimy się kierować właśnie na, o, tam jest na te pociąg B i na schody. Widzicie, tu macie taką właśnie tablicę informacyjną, kiedy te pociągi odjeżdżają, e, samoloty odlatują, a pociągi odjeżdżają to trochę niżej. No i tutaj też jest informacja, że jest to właśnie ten pociąg R E R linia B. No i trzeba po prostu tutaj zjechać na dół. Czy pójdziemy tam prosto, czy pójdziemy tutaj tędy, koło tej tablicy. Zjeżdżamy po prostu na dół i tu jest właśnie ta tablica, widzicie, tu jest też już oznaczone właśnie linia B. No i tam właśnie jest ten pociąg w tamtym kierunku, pod tą, tam gdzie jest ta, że tak powiem, budka. Czyli w tamtym kierunku trzeba się udać, tak? Widzicie? W tamtym kierunku i tam jest właśnie linia B. Ja tutaj przejdę kawałek, a później pokażę wam, gdzie możecie kupić bilet. No i tu jest linia B, peron jedenaście lub dwanaście. I tutaj trzeba po prostu wejść tędy, z, z, właśnie skasować bilet, zjechać na dół. No i podejrzewam, że tutaj się wychodzi z tej strony, więc prosta sprawa. Tu jeszcze wam pokażę, gdzie jest ten office. Tu oczywiście możecie sobie kupić, tutaj w automacie sobie możecie kupić doładowanie tej, tej karty, jeżeli już macie. Albo możecie po prostu pójść tutaj, tędy, tędy, tędy. No tu też jest kolejka, wszędzie kolejka. I możecie sobie kupić tutaj w tym ofisie. Tu jest właśnie taki office i tutaj można kupić właśnie tą kartę. To trzeba po prostu mieć swoje zdjęcie i kupujesz taką kartę, że możesz jeździć przez cały tydzień, tak? Tu jest ten ticket office. A tutaj się on właśnie znajduje, tutaj o, tutaj cały ten ticket office jest tu. No podejrzewam, że z trzydzieści minut by trzeba było postać, no bo każdy chce kupić, trzeba zrobić zdjęcie i wszystko, wszystko zrobić, tak? Pociągi odjeżdżają co średnio piętnaście minut i jedzie około trzydzieści trzydzieści pięć minut na, na, do centrum, tak? Do centrum Paryża. Także myślę, że to Wam właśnie pomoże w, w poruszaniu się właśnie po lotnisku i wyjazd do, do centrum Paryża, no bo są, są tutaj dobre oznaczenia, więc jeżeli ja mogę po prostu tutaj według oznaczeń przejść, to, to Wy też możecie. Co prawda już kiedyś w Paryżu byłem, więc jestem troszeczkę bardziej zorientowany, ale tak czy siak nie jest to jakoś problematyczne. Jeszcze kolejną dogrywkę odnośnie właśnie tych biletów. Tam mi właśnie pan pomagał, oczywiście trochę mnie wprowadził w błąd. Powiedział, że na tym bilecie Easy będę mógł pojechać do centrum Paryża i niestety nie mogłem. Doładował mi dwa razy bilety za po dziesięć, po dziesięć biletów. No i tak czy siak musiałem kupić jeszcze ekstra bilet do centrum Paryża, więc musicie uważać, do, dopytywać dokładnie, bo niby mówią tutaj po angielsku, ale jakoś tak nie za bardzo, albo, albo nie wiedział do końca, albo, albo po prostu mm, słabo mówi po angielsku i wprowadził trochę w błąd. Później inna osoba tłumaczyła mi troszeczkę to inaczej, ale jest jak jest. Trzeba po prostu uważać, trzeba po prostu pilnować, sprawdzać, ponieważ to będzie Was kosztować po prostu no, trochę więcej wydanych pieniędzy na, na dany jakiś tam bilet, tak? Także no, trzeba po prostu uważać, dopytywać za każdym razem, bo jak widzicie, ja podróżuję.
Sécurité.
Ja podróżuję i też mnie wprowadzają w błąd, chociaż się pytam osoby, tak jak byłem w Barcelonie i tam właśnie pytałem się, czy ten pociąg jedzie do Cites. Odpowiedziała, że tak, a okazało się, że nie. Musiałem jechać do Barcelony. Musiałem się później wracać i zmarnowałem prawie dwie godziny na to wszystko, więc no, trzeba po prostu pytać i jeszcze samemu sprawdzać.
Luggage with
No. Jest tutaj kilka osób, więc myślę, że no, z pół godziny trzeba liczyć, no, tak mi się wydaje, nie?